Za niedługo szykuję niespodziankę dla swoich widzów. Mogę powiedzieć, że będzie wymieniony cały sprzęt, zostanie tylko gramofon, to po pierwsza sprawa. A druga, że dzisiaj zapraszam na krótką transmisję na żywo na Facebooku, dlatego że dzisiaj u mnie będzie dobra impreza, z racji tego, że dzisiaj jest Marcina, czyli moje imieniny. Serdecznie pozdrawiam. Jaki to sprzęt, co wybrałem, już niedługo się dowiecie. Zaczniemy od wkładki, wzmacniacza, później wzmacniacz, później przedwzmacniacz i kolumny. Tak jak mówię, zostaje tylko gramofon. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Kanał Czas na Winyl. Serdecznie zapraszam. Dobranoc.